Ernest Bodziuch, dzień dobry. Zapraszam na program Szczerze o Pieniądzach. Pierwszy odcinek programu, w którym będziemy rozmawiać o naszych finansach osobistych. Dziś między innymi o inflacji, bo ta boli nas cztery i cztery dziesiąte procent. Tak wielkiej inflacji, takiego wzrostu inflacji nie mieliśmy naprawdę już od wielu, no, siedmiu, ośmiu lat mniej więcej. Ale najpierw porozmawiamy o e-administracji, o tym, co możemy dziś zrobić przez internet. Zapraszam. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak Państwo widzą, minister cyfryzacji Marek Zagórski jest moim gościem. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie doktorze.
Potrafi pan policzyć te wszystkie E, które mamy przed tymi wyrazami różnymi? E-dowód, e-obywatel, e-senior. Mnóstwo tego jest.
No tak, tego jest dużo, ale też zaczynam, zacz-, no tak, ale też zaczynamy trochę odchodzić od takiego liczenia poszczególnych usług.
E-pit, ale to jakby obok trochę.
Pewnie u mnie dyrektor Departamentu Rozwoju Usług ma, ma je pewnie policzone wszystkie, bo ba-, dlatego że chcemy przejść na trochę wyższy etap, czyli na obsługę całych procesów, nie tylko poszczególnych usług, ale całych procesów. Od momentu, kiedy dziecko nam się urodzi, zgłaszamy je online, aż do zapisania, powiedzmy, do szkoły, czyli wszystkie poszczególne elementy.
No, a potem to dziecko zacznie rozliczać pity, bo dzisiaj możemy to zrobić przez profil zaufany w zasadzie momentalnie, prawda?
A no przede wszystkim jeśli chodzi o e-pity, to e, taka nowość była rok temu, kiedy y, okazało się, e, że nie musimy tych e, pitów e, sami wypełniać, sami składać, czy to elektronicznie, czy tradycyjnie, bo e, te wszystkie informacje e, zgromadzone zresztą wcześniej przez Urząd, e, Urząd Skarbowy, te wszystkie informacje w tymże urzędzie były i zostały wstępnie wypełnione przez administrację skarbową. No, musimy tylko zweryfikować przy pomocy profilu zaufanego lub innymi danymi, ale profil zaufany to tutaj jest najłatwiejszy. Zweryfikować, czy wszystko się zgadza, czy chcemy skorzystać z ul-, z ulgi jakiejś i podpisać i, i wszystko.
I podpisać, tak? Panie ministrze, przy tym profilu zaufanym chciałem się na moment zatrzymać, bo pięć milionów jakiś czas temu y, przekroczyliśmy. To jest naprawdę dużo. Ten profil zaufany bardzo łatwo założyć, tak? Dzisiaj.
Bardzo łatwo założyć, jest dużo i mało jednocześnie, dlatego że oczywiście dużo z perspektywy takiej, jak cofniemy się nawet dwa, trzy lata temu, no to dokładnie w dwa tysiące piętnastym, szesnastym roku to było czterysta tysięcy, czterysta tysięcy osób, które korzystało z profilu zaufanego, a profil zaufany w ogóle to jest Jego historia sięga dwa tysiące dwunastego roku, a więc w ciągu raptem trzech lat, a tak naprawdę w ciągu dwóch lat ten przyrost to jest kilka milionów.
Zaczynamy w zasadzie.
Za dwa tysiące dziewiętnasty rok to jest ponad dwa miliony osób, które sobie założyły profil zaufany. I to jest dla nas taki wyznacznik tego, jak rzeczywiście jest duże zainteresowanie obywateli i jednocześnie jak dojrzała jest administracja, dlatego że to jest bardzo ze sobą związane. Czym więcej osób posiada, posiada profil zaufany, tym większe jest zainteresowanie administracji te, tymi klientami.
No kolejki, kolejki może będą w urzędach mniejsze, ale wygodnie.
To nawet nie o to chodzi, bo jak było czterysta tysięcy, jak było czterysta tysięcy osób, to dla administracji to był pomijalny fakt, prawda? Bo to około jednego procenta, pięć milionów jest dużo, a jednocześnie w dalszym ciągu, jak powiedziałem, mało.
No tak, a jak jest pięć milionów, to... Ja byłem ostatnio w urzędzie, w ogóle nie było kolejki. Wszedłem, drzwi się otworzyła, pani powiedziała zapraszam.
No jeszcze są takie obszary, gdzie ty...
Zdziwiłem się, powiem szczerze, naprawdę zdziwiłem się, ale pozytywnie.
Ale, ale mamy takie obszary, gdzie jeszcze te kolejki są i chcemy je wyeliminować. Ostatnio oblężenie przeżywają wydziały komunikacji, dlatego że Polacy masowo zgłaszają zbycie i nabycie pojazdu. Potrzebnie, bo to jest obowiązek, ale teraz, ta, teraz od pierwszego stycznia są za to kary, więc wszyscy, którzy nie zrobili tego ileś lat wcześniej nawet, to idą do tego mhm. Wydziału Komunikacji. Niepotrzebnie w tym sensie, że kary są od pierwszego stycznia tylko dla transakcji zawartych po pierwszego stycznia, a już w ogóle niepotrzebnie wybierają się do urzędu i stają w kolejce, dlatego że można to zrobić online, bardzo prosto, zwykłym formularzem.
I jeszcze, jeszcze jedno zdanie o profilu zaufanym, bo y, jak ktoś sobie myśli, no dobrze, założę ten profil zaufany, ale jak mam to zrobić? To on niekoniecznie musi y, w urzędzie czy poprzez strony rządowe. On może się zalogować do swojej bankowości, prawda?
Tak. Profil zaufany jest takim bardzo dobrym przykładem, jak można kooperować, jak administracja może współpracować z biznesem, w tym przypadku z bankami, które, jeśli chodzi o tą sferę, sferę cyfrową, są taką dobrą wizytówką państwa polskiego i polskiej gospodarki, bo rzeczywiście jeśli chodzi o poziom ucyfrowienia usług bankowych w Polsce, to jesteśmy naprawdę liderami.
Internetowej.
Wykorzystaliśmy te doświadczenia banków, dzięki temu między innymi możliwe było składanie wniosków o pięćset plus drogą elektroniczną w pierwszej, w pierwszej fazie, no a potem profil zaufany. Rzeczywiście trzy minuty, tyle mniej więcej to zajmuje.
A co dalej? No bo tak sobie myślę, mamy e-dowód, no to aż by się chciało e-prawo jazdy? Rozmawialiśmy już kiedyś o tym, tak?
Tak, tak, rozmawialiśmy. No, my generalnie pakujemy, że tak powiem, wszystkie elektroniczne dokumenty nasze do portfela elektronicznego, jakim jest aplikacja mObywatel. Zostało nam z tych podstawowych dokumentów rzeczywiście mPrawo jazdy, choć plany są też na, na, na kolejne. mPrawo jazdy będzie dostępne po przyjęciu ustawy przez parlament. Ustawy, która myślę, że w, Za chwilę będzie przyjęta przez Radę Ministrów i pójdzie do parlamentu ustawa, która pozwoli nie wozić ze sobą prawa jazdy.
Czyli my w zasadzie wsiadając do samochodu będziemy potrzebowali tylko kluczyków tak naprawdę.
Tak, i w tej chwili, w tej chwili potrzebujemy jeszcze prawa jazdy, a dowód rejestracyjny i ubezpieczenie O C czy potwierdzenie już mamy, już nie musimy go ze sobą mieć. Możemy go mieć jakby dla celów e, ułatwiających komunikację z policją czy z innymi użytkownikami ruchu drogowego. Możemy mieć to w smartfonie, w aplikacji mObywatel, do tego dojdzie prawo jazdy i chyba będziemy pierwszym krajem w Unii Europejskiej, który takie rozwiązanie oferuje.
Czyli mając smartfon będę mógł pokazać dowód, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie, prawo jazdy za chwilę, tak?
Mam, mam dowód osobisty, bo odzwierciedlenie mhm. dowodu osobistego. Mamy recepty w, w smartfonie. Za chwilę myślę, że będziemy mieć kolejne usługi, a na pewno mamy już legitymację szkolną i studencką. Zresztą ta ostatnia jest dla mnie takim najlepszym produktem, jaki można sobie wyobrazić, dlatego że ma wszystkie te funkcjonalności, o których mówimy, a jednocześnie jest adresowana do najbardziej zainteresowanej grupy, która no, po prostu żyje ze smartfonem.
Szkoda, że my już na studia nie możemy wrócić. To, ale to możemy, ale to już nie te czasy.
Nie, zawsze możemy, zawsze, zawsze możemy, zawsze możemy.
A to był, to...
Ale też dostaniemy, będziemy mogli sobie wyrobić legitymację w smartfonie.
Ale czasy studenckie, czasy studenckie piękne były.
Chociażby po to warto czasami.
Dziękuję panie ministrze za wizytę w studio. Marek Zagórski był moim gościem. Za moment kolejny.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie ministrze.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszam do nas następnego gościa, Marek Zuber.
Wymiana na posterunku.
Dzień dobry, wymiana. Dziękuję panie ministrze, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Zapraszam. Marek Zuber ze mną. O czasach studenckich nie będziemy rozmawiać, bo to by była zdecydowanie za długa rozmowa. Porozmawiamy o inflacji. Strasznie boli ta inflacja. I ja przygotowałem sobie bardzo trudne pytanie na początek, choć wydawałoby się, że może banalne. Skąd bierze się inflacja? Ja chciałbym wiedzieć, skąd ona się bierze? Czy to ona się bierze stąd, że my więcej zarabiamy, więcej wydajemy, więc ci, którzy sprzedają coś, podnoszą ceny?
No to jest jeden z podstawowych czynników, który wpływa na wzrost cen, ale jeśli mamy tak naprawdę rozebrać to na czynniki pierwsze, to, to będzie dłuższa chyba rozmowa niż o czasach studenckich. Jest masę czynników, które wpływają na inflację.
To może jednak nie, ale dlaczego my mamy tę inflację?
I akurat właśnie ten element, o którym przed chwilą Pan powiedział, czyli wzrost popytu, mechanizm rynkowy, czyli najważniejszy mechanizm dzisiejszej gospodarki, zderzenie się popytu i podaży. Przy wzroście popytu rośnie cena równowagi. Cena, wzrost ceny, czyli inflacja. To jest rzeczywiście ten podstawowy mechanizm, ale nie to akurat dzisiaj decyduje o wzroście cen, tylko na przykład tak zwane czynniki podażowe, czyli problemy na jakimś rynku.
W Polsce.
Czegoś jest za dużo, czegoś jest za mało.
Na przykład wieprzowiny. Jeśli mamy chorobę A F S w Chinach, w związku z tym Chińczycy nie mają tej wieprzowiny, to ściągają ją z całego świata.
Mhm.
Skoro tak, no to rośnie popyt, ale tam, nie u nas, zaczyna się wzrost ceny.
No tak, wyżywić miliard czterysta milionów ludzi.
No więc właśnie, zaczyna się wzrost ceny, a jak się zaczyna wzrost ceny, to my się przerzucamy też na inne mięsa, no bo ta wieprzowina już nam bardzo mocno podrożała, w związku z tym te inne też będą drożały i tutaj już mamy ten mechanizm rynkowy, który w Polsce będziemy obserwowali, czyli wzrost popytu, który powoduje wzrost cen na przykład wołowiny czy, czy drobiu.
Wieprzowina wyjeżdża do Chin.
To jest jeden z powodów, ale dwa największe problemy, właściwie trzy największe problemy, które mamy, to po kolei. Sytuacja na, na rynku przede wszystkim owoców i warzyw, czyli susza, czyli to, że po prostu podaż była zbyt mała.
Mhm.
To jest właśnie ten szok podażowy, za mało owoców, za mało warzyw i to spowodowało wzrost cen bardzo mocny już w zeszłym roku.
W tym roku śnieg się nie topił, bo go nie było, w związku z tym może się okazać, że susza będzie znowu.
A teraz no, wszyscy mówią, że będzie jeszcze większa susza niż w zeszłym roku. W związku z tym, jeżeli ktoś oczekuje, że będziemy wyraźnie taniej kupować cebulę albo ziemniaki, to wszystko wskazuje na to, że nie.
A może już tak nie zdrożeje jak ostatnio. No bo bazę mamy wysoką, no tak.
No, jeżeli będzie większa, jeżeli będzie większa susza, to kto wie, bo to pytanie, jak bardzo ta susza będzie poważna. Ale i mamy jeszcze te dwa inne czynniki, które niestety z nami zostaną i to chyba już na zawsze, a w każdym razie na bardzo długo, a mianowicie wzrost kosztów pracy. Cieszymy się, że Polacy więcej zarabiają, ale większe wynagrodzenie to większy koszt dla przedsiębiorcy. Zaraz jeszcze do tego wrócimy. No i druga kwestia to jest oczywiście wzrost cen energii, czyli mówiąc krótko, przede wszystkim prądu. Akurat jeżeli chodzi o ropę, to jest w porządku.
No ale gdzieś jest ta granica, panie Marku, no bo ja w pewnym momencie nie kupię trzech cebul, tylko kupię dwie, bo zobaczę, że ona jest jednak bardzo droga. No i wtedy co?
No ale to jest pytanie, czy pan rzeczywiście ograniczy ten, tą swoją chęć kupowania do tych dwóch cebul, bo na razie tego nie obserwujemy. Na razie po pierwsze ta inflacja zagościła relatywnie jednak niedawno do naszych budżetów, czyli zobaczymy, jak Polacy na to zareagują, a po drugie, to jest to, co pan na początku, o czym pan na początku wspomniał, my jednak mamy więcej pieniędzy, jednak ta koniunktura, którą obserwujemy w Polsce od dwa tysiące czternastego roku, ten wyraźny wzrost miejsc, ilości miejsc pracy, to wszystko powoduje, no i tym samym większe zatrudnienie, to wszystko powoduje, że rosną wynagrodzenia. Do tego trzeba dodać oczywiście te programy społeczne, socjalne, jak to woli, no socjalne może nie do końca, nie wszystkie, ale społeczne z pewnością, czyli pięćset plus, trzynasta emerytura, pewnie jeszcze byśmy parę mniejszych potrafili pokazać, jak choćby wyprawka szkolna. No i mamy, i mamy więcej środków.
No, która za chwilę będzie ustawą gwarantowana.
Skoro mamy więcej środków, to jeszcze nawet przy wzroście ceny nie ograniczamy tego naszego kupowania.
No bo tak, bo wynagrodzenia rosną o siedem procent, siedem i jeden, a inflacja cztery i cztery.
Natomiast właśnie, na razie przynajmniej, dokładnie.
No cztery i cztery to mniej niż siedem.
Czyli w dalszym ciągu jeszcze jesteśmy netto do przodu, prawda? Te nasze wynagrodzenia realnie rosną.
A czy my możemy w ogóle jakoś powalczyć z tą inflacją? Czy możemy zrobić coś, no skoro mamy więcej tych pieniędzy, No to co mamy z nimi robić tak, żeby na tę inflację trochę się uodpornić? Da się coś?
Na poziomie konsumpcji nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Nawet boimy się czegoś, czego innego. Boimy się tego, że jeżeli Polacy rzeczywiście bardzo mocno zobaczą, przestraszą się tego wzrostu cen, mamy takie badanie, które mówi o tym, że trzy czwarte z nas już dzisiaj uważa, że inflacja będzie rosła także w kolejnych kwartałach. Jak się rzeczywiście przestraszymy, że tak będzie, mało tego, jak uwierzymy, że jeszcze bardziej te ceny będą rosły, to możemy zacząć kupować na zapas, bo będzie drożej. A jak będziemy kupować na zapas, to już tutaj ten mechanizm rynkowy, czyli ten wzrost popytu spowoduje kolejny wzrost cen.
To znowu będą rosły.
Wtedy będziemy naciskać jeszcze bardziej na naszych pracodawców, żeby dołożyli nam trochę, bo przecież wszystko drożeje, czyli jeszcze więcej niż nam dokładali w ostatnich latach. A jak dostaniemy te pieniądze, no to oczywiście od razu je wydamy. To jest tak zwany efekt drugiego rzędu w ekonomii, czyli kolejny wzrost inflacji z uwagi na to, że zachowujemy tak, się tak, jakby ta inflacja miała rosnąć, a to jest niebezpieczne, bo prowadzi do spirali inflacyjnej. Na razie jeszcze dość daleko jest od takiej sytuacji, ale kilka lat temu nie wyobrażaliśmy się sobie w ogóle, że coś takiego może wystąpić, a dzisiaj już sobie wyobrażamy.
Nie no, mieliśmy deflację przecież.
I teraz,
No dobrze, czyli jak z nią walczyć? Czy jak się zabezpieczyć? Ja bym chciał wiedzieć, co, mogę jakoś, czy nie mogę?
no tak naprawdę na poziomie, na, na, na poziomie konsumpcji, no to możemy tylko próbować znaleźć, yy, gdzie jest taniej, ale umówmy się, my to od lat pewnie robimy, stąd wielka popularność choćby sklepów dyskontowych, które teraz to już nie wiem, ale kiedyś z pewnością były tańsze. Natomiast jeżeli mamy jakieś oszczędności, próbujemy coś zrobić z tym, żeby ich wartość nie spadała, a dzisiaj już mamy taką sytuację, że przeciętne oprocentowanie na przykład lokaty w banku na rok jest zdecydowanie niższe niż inflacja, czyli trzymając pieniądze w banku na lokacie terminowej, już nie mówię o rachunku bieżącym, yy, tracimy, już tracimy.
Tracimy.
No to możemy szukać jakichś innych możliwości. Na przykład jesteśmy w budynku giełdy, na przykład inwestować na giełdzie, ale nawet nie po to, żeby zarabiać na wzroście ceny akcji, czyli tak czysto spekulacyjnie, tylko na przykład kupować takie akcje, takich spółek, które wypłacają dywidendy. Co to jest dywidenda? To jest część zysku przeznaczona właśnie dla akcjonariusza, dla tego, kto posiada akcje. I proszę sobie wyobrazić, że w Stanach Zjednoczonych dla większości społeczeństwa to jest główny argument za tym, żeby kupować akcje, a nie wiara w to, że na przykład wielkie spółki technologiczne będą rosły o kilkadziesiąt procent rocznie. Dywidenda. Mamy już polskie spółki, które patrząc historycznie wypłacały dywidendę na poziomie czterech, pięciu, sześciu procent rocznie. No to to już jest coś, co rzeczywiście oznacza realny zysk nawet w stosunku do takiej podwyższonej inflacji, jaką dzisiaj obserwujemy. Co dalej? Obligacje korporacyjne na przykład, czyli obligacje emitowane przez firmy, gdzie to oprocentowanie bywa wyraźnie wyższe niż dzisiejsza inflacja. Oczywiście i z inwestowaniem w akcje, i z kupowaniem tego typu obligacji łączy się, wiąże się jednak większe ryzyko niż z trzymaniem pieniędzy na lokacie w banku albo kupowaniem obligacji skarbowych, czyli tych emitowanych, czyli tych emitowanych przez państwo. Ale mimo wszystko to są jakieś alternatywy.
To puentując, dodam tylko, że ostatnio popyt na obligacje skarbowe był tak duży, że minister sam się nie spodziewał tego, <laughs> musiał trochę więcej dołożyć tych obligacji. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu.
Bardzo dziękuję.
Marek Zuber, to był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.